Gęste nasadzenia starodrzew, pochylone konary. Przez ostatnie dwieście lat, bo akurat w tym roku park obchodzi swoje dwusetne urodziny, przez te ostatnie dwieście lat te warunki sprzyjały osobom zdecydowanym na zakończenie swojego życia przez powieszenie. Nie znamy dokładnych statystyk, ale mówi się, że od połowy dziewiętnastego wieku do połowy lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku w parku odebrało sobie w ten sposób życie ponad tysiąc osób. Ta dziwna, eteryczna atmosfera, eteryczny duch przestał się w tym parku unosić dopiero po ostatniej rewitalizacji, kiedy ustawiono latarnie, kiedy wycięto sporo starych drzew, czy akurat tych, na których znajdowano wisielców, nie wiem. Wiem natomiast, że mieszkańcy instynktownie unikali tego miejsca.